Przejdę się teraz kawałkiem koło ścieżki rowerowej na ulicy Ofiar Piaśnicy. Każdy rowerzysta na pewno ten kawałek docenia. Tutaj przecinamy ulicę Niską. O, i tu się ścieżka rowerowa kończy. Dalej albo się wbijamy na ulicę, albo jedziemy chodnikiem do rzeki, żeby kładką specjalnie dla rowerów przejechać na drugą stronę do przystani kajakowej. Mamy ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. No i tu wielka przyjemność, ponieważ kładki nie ma. Brakuje kawałka ścieżki rowerowej łączącego z tą, z tym za rzeką. Tutaj oczywiście są idealne warunki, żeby wejść z rowerem i koło samochodów się przemieszczać po wąskim chodniku. Zapewne tu miała dochodzić ścieżka rowerowa. Można, żeby można było przejechać na drugą stronę rzeki, a tam po drugiej stronie, nie wiem czy chyba jeszcze nie skończona przystań kajakowa.